W środku tej struktury, na której budowa.
Obudził się! Cześć wszystkim! Z tej strony Aleksi, a ze mną jest Maxix. Maxix, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Nikt nie wie gdzie.
Przy wieży.
Przy wieży Maxix jest swojej. A, właśnie. To jest mój projekt domku. Dach jest póki co tylko tu. Ale ma być na całość. Ale jeszcze nie dokończyłam po prostu.
Okay.
Tutaj mamy domek dla królisiów. Sprowadziłam sobie parę królisiów z nieba. I mam całą hodowlę słodziaków. Nieskończone źródełko, uprawy, osioł Stefan.
Mogę
Zamieszkał też z nami. I pojawiło się to, nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo po co, w trakcie walenia piorunów. Krowy do zagrody, już, już! Maxix tutaj
Była taka piosenka?
zrobił sobie takie coś, dzięki czemu się zapalają światła. Ale bałaganik tutaj masz.
Nie, mam bałagan, a ty mi nie będę skrzynek.
Ale tylko zaglądam, ty też mi zaglądałeś.
O, to jest ta wieża taka.
Twój plecak jakby co jest w twojej wieży. Ja jeden straciłam, jak mnie mutant szkieletor zabił.
Nie działa ten mechanizm.
Działa, działa.
Nie, taki inny.
Tam opuszczoną kopalnię znaleźliśmy, ale już ją splądrowaliśmy. Więc nawet nie wiem, ile ich jest, bo zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Więc można zwiedzać do woli. Tutaj już z grubsza zwiedziliśmy. Ja z Maxisem, poza nagraniem. No bo jest tu tyle tego, że...
Is.
Co? Co?
Mamy zombie.
Berpecie! Uj, muszą być słodziuchne. Berpecie ziombiaczki, takie siu. Czemu ja schowałam motykę? Coś mi tu powie. Uuu, lawa tu. Warden, śpi sobie jeszcze. Ja nie mam ochoty, żebyś się budził. Ja nie lubię chodzić na shifcie. Ale z drugiej strony nie lubię też... Jak Warden? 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 Już mi się język poplątał, musicie wybaczyć. Nie lubię też, jak się pojawia, bo się wkurzę. Mam motykę i nie zawaham się jej użyć.
Więc ostrzegam. Ja tutaj z widzami zwiedzam.
W wełnie można biegać, bo na wełnie nie ma wibracji.
Aha. Mi się podobają te świeczuszki.
Nie, to chyba miasto bez skrzynki jest.
Ui.
Na środku, bo na środku często jest taka skrzynka ze złotym jabłkiem. Czy w środku tej struktury, na której biegał...
Obudził się!
Ja, obudził się?
No, ten diabeł wcielony.
Dobra, zamykać, zamykać, zamykać. Zamykać drzwi.
Trzeba stać bez ruchu.
I otworzyłem. No, on czuje.
Quiet, please. Quiet, please.
Quiet, please. This is the library.
Uciekłam, ale ja rozstawiłam wokół siebie wełnę.
Bo...
Nie, drugi!
Nie, on jakby... Jak jesteś blisko niego, to on i tak cię zaatakuje.
Właśnie nie, łaził wokół mnie i nic mi nie robił.
No tak, ale to dopiero po czasie on atakuje.
Ty, on tak wącha dziwnie.
Bo właśnie on czuje jakby cię.
Odczep się, Warden, później będę miała znowu koszmary przez ciebie.
Toż.
Tarcza jakaś.
Ja mam inny.
Ja nie chcę zginąć, bo stracę level.
Przemykanie 2.
Jak to się super
Więcej książek. Złote!
Dlaczego ja tu cały czas słyszę Wardena? Czemu on się znowu obudził? Czemu gdziekolwiek ja się nie przeniosę, on się tam budzi? Budowli zawaliłam się wełną i liczę na to, że mnie nie znajdzie dziad. A mi warczy i miauczy tu strasznie. Znalazł mnie.
To nie dwa wardeny do kolekcji.
Skąd tych dziadów tu aż tyle? Nie, ja muszę na sekundę do domku iść, bo zaraz umrę, ale z głodu.
Nie zaznaczę jakiej A nie, bo jak ja panu mocniej przywalę,
Hehehe. To on ci przywali jeszcze mocniej. A swoją drogą to te motyki świetnie rozwalają te wardenowe rzeczy.
to się sami respią, tak znikąd.
Te wardeny?
Nie. Zombie w mojej wieży. Moby po prostu, szkielet i inny.
A bo ty jesteś w wieży, a nie w...
One się pojawiają.
Nie, to jest jakieś jaja to są.
No.
Znowu Warden. Warden. Zwał jak zwał jeden szczur. Ale Warden musi być. Ja mam wrażenie, że te Wardeny po prostu się respią, żeby się respić teraz.
Dzięki, świetnie, wiesz?
Ale o co ci chodzi?
Chciałem się pozbyć tych jego przywoływaczy, to musiałeś...
Ale to jakby co, to twoja decyzja. Ja po prostu nie chciałam zginąć w tamtym momencie. No bo szkoda mi tego levela dużego.
Znowu zgubiłem plecak!
Co, zgubiłeś plecak?
Plecak, kolejny raz!
Aha.
Nie to, że te moby się pojawiają znikąd, na moich oczach, przede mną,
No, tam się respią tak dziwnie. Moim zdaniem tam gdzieś jest spawner.
nie poprzez strukturę tą smerfową.
Moim zdaniem tam gdzieś jest spawner po prostu. Dobra, więc kończymy odcinek. Więc zachęcam do subskrybowania, łapkowania, żebyście nie przegapili żadnych kolejnych odcinków. Przy okazji bardzo mi to pomoże w rozwijaniu naszego kanału. Więc do zobaczenia i cześć! Pa, pa!